Daj nam chwilę, Utit. Rozumiesz? To piękny dzień. Nie sądziłam, że Bahavas wpadnie we własne sidła. Jego śmierć otwiera cudowne możliwości.
W tej grze coś się zepsuło z mimiką ich, bo jest tragedia.
Pamiętasz Altamena i Nasadi, króla dziecko i jego matkę pilnie strzeżonych w zmierzchu? Po zniknięciu Bahavasa nikt ich nie będzie pilnował. Chcę ich wydostać. No i możesz mi się przydać.
A dobra, tam lecimy bezpośrednio z misjami, bo
Czego potrzebujesz, aby wydostać Nasadi i Tamenu?
Bahavas nie żyje, więc w zmierzchu będzie łatwo. Poradzę sobie. Wyzwaniem będzie przejście granicy Królestwa Słońca. Znajdź mojego druha, Chładiwa Trzy Palce koło spalonego brzegu. Najęłam jego ludzi, by oczyścili drogę, więc tak naprawdę musisz tylko zaczekać.
kłady w trzy palce.
Jeśli Huadiv oczyścił już okolice, po co ci jestem?
Na wszelki wypadek, mała łowczyni. Jak coś pójdzie źle, będę potrzebować ochrony godnej zaufania. Ciebie.
Ech, nie zawiodę cię.
Dobra. Elegancko.
Nora mówi, że mi pomożesz. Ruszamy do południka?
Tylko jeśli zechcesz, mój drogi.
A jaki mam wybór?
Nie masz. Chciałam być uprzejma.
Dobra, gdzie my jesteśmy? Tutaj my jesteśmy. Co my tu mamy w okolicy? Skażoną strefę obok. I chyba sobie ją zrobimy. Bo jest naprawdę blisko. A będziemy mieli kolejny punkcik więcej. Ła! Do rozdysponowania. Mamy chyba 3 punkty, to możemy już punkcik sobie dodać. Tak. To z dołu. Jakbyśmy kiedykolwiek tego użyli. Dobra. Lecimy sobie do skażonej strefy. Ta skażona strefa pozwoli nam mieć większą kontrolę na mapie, a tak naprawdę nic nie zmieni. Dobra. To. Tutaj sobie uzupełnijmy, tutaj sobie uzupełnijmy, tutaj sobie uzupełnijmy. Dobra. O, już tu są. Bo to jest ten duży. Ja chyba raz z nim walczyłem, tylko raz. Są bardzo niebezpieczne. Bardzo ciekawi przeciwnicy to są. Dobra, walimy jak najwięcej. Żeby ich jak najbardziej obić. Dobra. Tyle powinno wystarczyć jak na razie. To. Teraz będzie. Dobra, są 3. I myk.
Dobra. Dobra. Ale mnie prawie zabił. Ajajaj, ajajaj, ajaj. Dobra, jeden padł. Pięknie. A drugi ucieka. Nie, oba padły. Wow, ale ich zrobiłem. To jest życie. Ej. Nie, dwa były. Tu gdzie jest jeszcze jeden? Tam jest jeszcze jeden. O, dobra, leci. Biegnie tu. Dobra. Okej. Ajajaj. Nie wiem do końca, jak się przed nimi bronić. Dobra. Elegancko. Kurde. Cholera, cholera, cholera. Dobra, dostał jakiś ważny moduł. Znowu się zakopuje. O nie, o nie. O nie, cholera. Dobra, użyjmy sobie tego wzmocnienia. To i chyba musimy go tak zniszczyć jak tamtego. Cholera. Kurde. Dobra. Okej. Okej.
Tylko cicho.
Dobra, walimy w moduł. Kurde. Rozłóżmy sobie jeszcze kilka. Okej, walimy dalej. Dobra, coś stracił. Okej, brak amunicji. Dobra, stracił kolejne dwa moduły. Kurde. O, dobra. <laughs> Aż dostałem osiągnięcie. Oczyść wszystkie skażone strefy. Ej, co się dzieje? A, dobra, wróciłeś. Kłokróż. Pięknie. No i elegancko. Oczyściliśmy wszystkie skażone strefy w grze.
Dzielna roślinka, przydasz się.
Jestem bardzo zadowolony z tego. I co? To była chyba najtrudniejsza ze wszystkich. Zostało nam dużo znajdziek, trochę misji pobocznych. Kurde, masa jest tych znajdziek. Dobra, lecimy z tą misją poboczną. No nie wyrobię, jest ich kurde za dużo. No naprawdę robię je ciągle, a ich jest nadal masa. Dobrze, że nie muszę ich szukać, kurde, bo by było.
Huadi w trzy palce, prawda? Jestem od Wanaszy. Coś się stało.
Nabiła mnie w butelkę. Wanasza machnęła rzęsą, ruszyła biodrem, obiecała skarby. Przetrzyjcie szlak dla dworu, rzekła. Miniecie garnizon i dziabniecie parę czujek. Co to dla was? Nic nie wiedzieliśmy o bestii zagrzebanej w ziemi. Kiedy ja się nauczę nie gapić na panny?
Dobra.
Coś zaatakowało z podziemi.
O, domyślna jesteś. Dziwiło mnie, że kardża cienia wcale nie pilnują przełęczy. Wcale nie musieli, no bo skałożerny demon robi to za nich.
Kurna, to gówno to teraz...
Krąży tunel w piekło, przegryza ziemię i wali strasznym ogniem ze śmierdzącej paszczy.
A.
Ledwo co uszedłem. Reszta miała mniej szczęścia. Uroniłbym łezkę, ale to mordercy i zdrajcy byli.
Dobra.
Vanasza będzie tu niedługo z nasadą D3tonator.
To to gówno, co teraz zabijaliśmy.
Muszę zniszczyć to coś na przełęczy, zanim się pojawią.
Bystra to ty nie jesteś.
Kałożer.
Cóż, nie daliśmy mu rady, ale powiem wszystko. Ma zbroję dosłownie wszędzie, ale z tyłu jakby mniej. A jak się zakopie, zgubi twój trop, tylko bądź cicho. Może nawet nie zdąży się zakopać, jak uderzysz dość mocno w te jego wielkie, krzywe łapy. To wszystko, co wiem.
Czyli musimy fokusować jego łapy.
Ślubuję powagę na twoim pogrzebie, a potem sobie chlusnę.
Dobra, ale skoro tak, to powinniśmy się przygotować do tego. Wytwarzanie i eliksiry przede wszystkim zdrowia. Nie jesteśmy w stanie bez tych eliksirów z nim walczyć. Dobra. Poza tym amunicja, duża ilość amunicji. Wszelkiego rodzaju. Dobra, tu tyle, tu tyle. A, weźmy sobie, też pokupujmy. Dobra, tutaj o. Chyba że go zrobimy tak jak poprzedniego.
Użyteczne.
Dobra, my już wiemy, jak się z nim walczy, więc na spokojnie damy sobie z nim radę. Przede wszystkim, ażeby O dobra, atakuje nas. Dobra. Kurwa, to nie działa! Dobra, on już jest prawie rip.
Kurde, w sumie powinniśmy mu te łapy fokusować. Dobra, zabolało go to chyba. Zabito wszystkie maszyny zaopatrzeniowe. Dobra. Elegancko. Ten osiągnięcie właśnie. No i mamy trzeciego z kolei. Nie był taki ciężki jak tamte skażone. I dobra.
Nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą.
Bardzo dobrze się stało. Bardzo dobrze. Dobra, wracamy do tego kolegi, powiedzieć mu, jak tam sytuacja. O, tutaj jest chyba... To jest jakiś audiobook. Chodzenie danych. No dobra. Nie ma... To nie jest audiobook, dlatego nie będziemy go nawet otwierać. Dobra. Gotowy.
Na promienne słońce. Nie wierzę! Myślałem, że ten skałojad zetrze cię na proch. Po takim cudzie możemy tylko czekać. Wanasza zaraz będzie. Weźmie łódź i pomoże przeprawić się przez wodę.
Okej, czekamy.
O, mała łowczyni. Dziękuję, że zgodziłaś się bawić w ochroniarza. Gdzie twoi ludzie? Wyglądasz, jakby coś cię przeżuło, a potem wypluło.
W zasadzie tak właśnie było.
Droga jest wolna. Idziemy?
Podoba mi się, jak od razu przechodzisz do rzeczy i to dosłownie. Lada chwila ruszą w pościg. Nie bój się, wasza promienność. Zapewnimy doskonałą ochronę.